Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku otworzę dwie paczuszki i już wyjaśnię, o co kaman z tymi paczuszkami. Otóż na Instagramie było takie rozdanie z, właśnie z profilu Natur- Naturalnie Zdrowe, które yy, podlinkuję Wam w opisie, że pierwsze tysiąc osób, które zostawi komentarz pod postem rozdaniowym, otrzyma niespodziankę. Ja nie mam pojęcia, co w tych paczkach jest. Spodziewałam się jakiejś jeden, jednej malutkiej paczuszki, może jakieś kosmetyki, może próbki, może coś. Nie mam pojęcia. Okazało się, że paczki są dwie i za chwilę je wspólnie otworzymy. Paczuszki już otwarte. Zobaczymy, co tam jest w środku. Hmm. No przyznam, że mnie to zaskoczyło. Mamy tutaj drożdże suszone. dwadzieścia gramów. Spoko. Naturalnie zdrowy chleb wiejski. Mieszanka chlebowa do wypieku w automatach i piekarnikach. Czyli to jest gotowe i tutaj mam przepis, jak to zrobić. I tutaj data ważności. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to jest orkiszole włoskie ciasto na pizzę. Takie zwykłe pudełeczko. Również z przepisem i tutaj również jest data. No, całkiem sporo białka. Także super. I druga paczka. W drugiej paczce jest, jest to samo. Okej. Okay. Trochę mnie zaskoczyło, że dwie paczki w każdym ta sama, bo nie zostawiałam chyba dwóch komentarzy z tego co pamiętam. No ale spoczko. Na pewno przetestuję, albo może dam mamie. Zobaczymy. Kochani, w tym filmiku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, dawajcie łapkę w górę, tradycyjnie. No taki szybki filmik i przyznam, że zamurowało mnie, kiedy zobaczyłam zawartość tej paczki. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!